Kochani, i witam się z Wami bardzo, ale to bardzo serdecznie. Kolejny tydzień za nami, kolejny lot, ten długo wyczekiwany, ponieważ więcej było niewiadomych jak wiadomych, czyli pierwsza 500, jak można się domyślić, kolejny katorżniczy lot z jakimś tam bocznym wiatrem, trochę pod wiatr, spychający na dół. Jak większość z Was wie, my jesteśmy najbardziej przynajmniej w oddziale wysunięci na północ, dlatego też no było bardzo dużo pytań. Ponadto, jak już mówiłem na wcześniejszych materiałach, praktycznie w 95% wymieniliśmy stado. Te nasze zasłużone gołąbki, które do tej pory robiły nam fantastyczną robotę na lotach 500, 700, zostały wycofane. Myślę, że zasłużyły na miano zostawienia ich w rozpłodzie na dobrą emeryturę, gdzie tylko będą chować młode i tak dalej, i tak dalej. Na te gołąbki zawsze można było liczyć w tych lotach, nawet jeśli to nie były gdzieś tam jedynki, trójki, piątki czy dziesiątki na oddział, to jeśli już jeden się pojawił, to naprawdę siadały grupy i podobnie było i w maratonach, ponownie było to w lotach powyżej 500 km, zawsze można było na nie liczyć. No, lecz niestety, jak wiecie, 2-3 lata u nas przebudowa stada trwa. Jakby praktycznie wracamy z nowym materiałem, z gołąbkami, które nigdy w życiu nawet jeszcze nie leciały 500 w znakomitej większości oczywiście kilometrów, stąd tyle niewiadomych. Natomiast już coś wiemy. Już coś wiemy, przynajmniej wiemy, jak wyszedł nam ten lot, a wy za chwilę się dowiecie. A wyszedł on bardzo, bardzo dobrze. Powiedziałbym, że rewelacyjnie, jak na skalę trudności i tak młode stado, gołąbki pokazały się z super strony. I oczywiście na początku już chcę dodać, że jesteśmy dalece od euforii, ponieważ no ja osobiście uważam, że i tak tego nie dowieziemy, a ile w tym było przypadku, że było aż tak dobrze, na ile faktycznie te gołąbki już są na tyle dojrzałe, bo to, czy są dobre, ja myślę, że przez ileś lat pokazują klasę i bardzo niewiele nowości wkładamy do nas, także one jakoś bardzo się nie zmieniły, tylko bardziej chodzi mi tu o rocznik, że jest to młode stado niedoświadczone i tak dalej, i tak dalej. Czyli na ile było to dobrze przygotowane, na ile te gołąbki są tak fajne, tego jeszcze nie wiemy, na ile to był przypadek też nie wiemy. Wiemy, że usiadły, bym powiedział, naprawdę, naprawdę dużo, dużo powyżej naszych oczekiwań, bo jak wcześniej już mówiłem, nie chcę już się kręcić w kółko, że nie obiecywaliśmy sobie nic na lotach powyżej 550, a to taka miła niespodzianka. I teraz pragnę Wam może gdzieś tam przybliżyć, jak siadały nasze gołąbki, chociaż te pierwsze, ponieważ no to jakby nam się jakby nas interesuje. Także przejdę może teraz do listy oddziałowej, gdzie nasze gołąbki usiadły kolejno. Trzeci, czwarty, piąty, 12 i 23 zamykamy serię z 50. Gdzieś tam kawałek dalej była też ósemka i były to, nie ukrywam, najlepsze serie w oddziale, praktycznie w każdej klasyfikacji mieliśmy pierwsze serie. Dodam tylko, że już po tym locie prowadzimy niemal we wszystkich możliwych konkurencjach, czyli 5 pierwszych z 50 mamy pierwsze miejsce, 8 z całości pierwsze miejsce, trójki są to trójki liczone do okręgu, 3 pierwsze gołębie z całości również zajmujemy pierwsze miejsce i w gołębiach typowanych jesteśmy na miejscu drugim. Mamy też czołowo lotniki i tak dalej. Niemniej jednak teraz przejdźmy do listy rejonowej, która też naprawdę myślę, że wygląda dość imponująco. Jesteśmy mega zadowoleni, jak mówiłem wcześniej, i może teraz przeczytam pozycję naszych gołąbków na wspólnym starcie. Były to 3 oddziały, było to Gniezno, był to Poznań, była to Słupca. Pozdrawiam kolegów zresztą, z którymi rywalizuję. I na liście rejonowej nasze gołąbki zajęły kolejno trzecie miejsce, siódme miejsce i 12. miejsce. I tak dalej, i tak dalej. Myślę, że no jest to czołówka. Po tym locie zajmujemy, po pierwszym locie zajmujemy trzecie miejsce w rejonie. Przed nami należy tutaj na pewno wymienić, że są koledzy Pawłowscy, Jest kolega Tadeusz Zobel. Gorąco pozdrawiam, jeśli oglądają filmy. No super gracze chyba nikomu przedstawiać nie trzeba. Jesteśmy w tej zaszczytnej trójce, oczywiście zdając sobie sprawę, że długo tego nie utrzymiemy, aczkolwiek, jak to zawsze mówię, cieszcie się z każdego sukcesu, podobnie jak ja jestem w niebo wzięty. Może teraz opowiem o gołąbku, który pierwszy przyleciał do nas i będzie to też wstęp do praktycznie głównego, że tak powiem, tematu naszego dzisiejszego spotkania. Gołąbek pierwszy, czyli trzeci na oddział, który usiadł. Był to typowy o dziwo splinter. Był to gołąbek z linii WOS od Arka Maziarza. Zresztą na temat tych gołębi już mówiłem bardzo dużo i mógłbym tak wymieniać bez końca. Są to naprawdę genialne gołębie, parowane gdzieś na tą naszą super lotniczkę, córkę ósmego lotnika Polski. Powiem tylko, że dzieci po raz kolejny robią robotę, a w zasadzie w jakiejś tam części robiły, o czym zaraz odpowiem. Jeden z braci do tej pory miał konkursy piąty, w oddziale 10., 19. Teraz drugi brat miał trójeczkę w całej swojej karierze, zresztą niedługiej. Naprawdę tych konkursów w pierwszej setce to prawie nie sposób wyliczyć. Moim zdaniem są to naprawdę genialne gołębie. Uważam, że na tym krótkim przynajmniej dystansie to jedne z najlepszych, jakie miałem, być może nawet najlepsze pokazują się. Praktycznie nie było krótkich lotów, żeby gdzieś któryś z tych gołąbków nie siadał w dziesiątce na oddział. No to pokazuje naprawdę klasę, dlatego jeszcze raz Arkowi dziękuję za super materiał i tak dalej. I wszystko, jak widzicie, poszło pięknie. Do tej pory miód i fiołki, jak to mówią, lecz niestety nie ustrzegliśmy się błędu. I właśnie ten materiał chciałbym, żeby głównie był poświęcony temu tematowi. Jakiś to szkolny błąd zrobiliśmy. Ano, niestety wsadziliśmy gołębie typowe splinterskie, które miały dość fajnie otwartą kategorię A. I uważam, że jest to kardynalny błąd, o którym wiedzieliśmy, ponieważ we wcześniejszych latach też już popełnialiśmy ten błąd. Niestety, jak widzicie, ja też presji nie potrafię wytrzymać. Gdzieś tam podpowiedzi, jak idzie, to nie wolno mu przerywać, jest to bzdura.
Podobnie jak jest to bzdura, że co to za lotnik do 350 km. No pytanie zasadnicze, czy Usain Bolt, słynny, najszybszy człowiek świata, wygrywał też na maratonach. Z tego co kojarzę, chyba nie wygrywał na maratonach. Dlatego to jest mój światopogląd, moje widzenie. Kochani, apeluję do Was, nie róbcie głupizny, którą zrobiłem ja. Nie wsadzajmy splinterów na loty powyżej 500 km. I teraz, jak rozpoznać splintera? Ponieważ no, są wśród nas hodowcy, którzy nie mają jeszcze wyników na skalę oddziału, ba, powiem więcej, na skalę sekcji. Nie szkodzi. Tam też może być nie do końca, że tak powiem, dopracowany program opieki nad tymi gołębiami, odpowiednia suplementacja, a gołębie mogą być świetnymi sprinterami. W tych dobrych hodowlach, w tych powiedzmy lotujących już na jakimś poziomie, wiadomo, patrzymy na listy sekcyjne bądź oddziałowe i tak dalej, i tak dalej. Jeśli gołąb pięknie otwiera nam kategorię A, tak jak mówiłem wcześniej, między innymi o tym Wosie, bracie tego, co usiadł trzeci, o którym jeszcze odpowiem, gołąbek w pierwszych lotach siadał piąty na oddział, 10., 19. Normalną koleją rzeczy, że powinno się go zostawić, dać mu święty spokój, przyszykować na kolejne 350 km, żeby gdzieś nam tą kategorię być może jeszcze poprawił, a tak niestety gołąbka nie ma. Nie ma, nad czym bardzo ubolewam, podobnie jak ubolewam nad drugim lotnikiem, który miał fantastyczne wbicia już też 2 lata. Był to syn Ciechocinka, o dziwo, gołębia długodystansowego bardziej, ale parowany na czarną perłę. Również super konkursy w pierwszej dziesiątce oddziału siadał notorycznie. Ubolewam nad tą stratą, ale jak to mówią, za głupiznę trzeba płacić i my przypłaciliśmy najwyższą cenę. Bez względu na to, co wam drodzy hodowcy mówią, że gołąb musi iść wszystko, ja uważam, że jest to bzdura i tak jak mówiłem wcześniej, maratończycy są maratończykami, a gołębie sprinterskie są przeznaczone na sprint. I nie róbmy tego. I wróćmy teraz do tematu. Wiadomo, Jeśli doświadczony hodowca patrzy na listy konkursowe, że ma tych gołębi dużo w pierwszej, nie wiem, 50, 20, zależy na jakim etapie jest jego hodowla, uważam, że te gołąbki powinien zostawić. Natomiast jeśli chodzi o tych, którzy zaczynają dopiero swoją przygodę i nie mają jeszcze jako tako wyników, patrzymy, kochani, na swoje podwórko, na swój gołębnik. Jeśli gołąbek strzelił ci 4 razy, powiedzmy w piątce twoich gołębi, czyli z każdego lotu poprzedzającego 500 uderzał bardzo czołowo, uważam, że jest to sprinter, którego może jeszcze nie jesteś w stanie wykrzesać tej prędkości i tak dalej, i w przyszłych latach Wam się odwdzięczy, apeluję. Nie wkładajmy tego gołąbka na loty powyżej 500 km. Duże zapytanie, a co z lotami 350 pod wiatr? Ja osobiście uważam, że każdy gołąbek powinien uczestniczyć w takich lotach 350 i czy on będzie z wiatrem, pod wiatr, w upałach, w zimnie, powinien uczestniczyć. Ponieważ no to już jest takie absolutne minimum i też nie dajmy się zwariować, bo te gołąbki naprawdę będą coraz słabsze. Pytacie też, czy włożyć roczne gołąbki, no co niektórzy nawet mieli lot do 200 km i pogoda nie taka. Owszem, wiadomo, że jakieś prawdopodobieństwo tego, że te gołąbki zginą, jest i wszyscy mamy takie same. Lecz niestety, no nie uczmy też z drugiej strony gołębi, żeby były tylko na 100 km i to jeszcze z wiatrem w słońcu. Oczywiście chcielibyśmy takich lotów, prostszych lotów, żeby te straty zminimalizować, ale no jak życie pokazuje i ten sezon, no niestety roczny gołąb no do 350 włącznie oczywiście, czy to będzie 360 w niektórych, zależy jak ten oddział tam mocno jest rozklepany, że tak powiem, no te gołębie powinny lecieć. Czy można nie słuchać tego, co wcześniej mówiłem i wrzucać wszystkie gołębie na każdy lot? Ale oczywiście, jak mówiłem wcześniej, to jest mój światopogląd, mój punkt widzenia, to po pierwsze, a po drugie kwitować będzie to tym, że owszem, nagubimy wiele wspaniałych sprinterów, aczkolwiek wspaniale wyselekcjonujemy gołębie pod średni i długi dystans, czego jestem najlepszym przykładem, ponieważ na początku, że tak powiem, mojej, w cudzysłowie mówiąc, kariery hodowlanej, Też muszę się przyznać, że latałem wszystko wszystkim, przez co gubiłem oczywiście bardzo dużo sprinterów, niemniej jednak w ogóle gubiłem bardzo dużą ilość gołębi. Wszyscy pukali się w głowę, co ja robię. No niemniej jednak to, co zostało, to były już maszyny powyżej 500-700. Natomiast no, dziś troszkę mądrzejszy o jakieś tam doświadczenie, podchodzę do tego troszeczkę inaczej i to się nazywa tak zwana gra gołębiami. Musimy grać gołębiami, a nie, mówiąc po poznańsku, traktować je jak worek pyrów. Że wrzucamy wszystko. Pamiętajcie, mówiłem już nieraz na tym kanale i powtórzę to po raz enty. Na lot dajemy tylko gołębia, który ma realną szansę wygrać. Żadnych innych gołębi niestety nie dajemy, ponieważ nie ma to najmniejszego sensu. I teraz z roczniakami latać 500 km i wyżej. Wszystko w zależności. <clears throat> Przepraszam. Ile mamy tych rocznych, jakie mamy te roczne, co chcemy w przyszłości robić. Jeśli typowo patrzymy pod względem, nie wiem, oddziału, okręgu, GMP, Inter i tak dalej, gdzie potrzebne są wszystkie loty, no myślę, że możemy spróbować. Aczkolwiek w mojej hodowli roczny gołąb, jak to kiedyś taki bardzo mądry, starszy, niestety świętej pamięci Niemiec mi powiedział, Junge Tauben, czyli młode gołębie trzeba traktować jak uczniów. To są starsi uczniowie, powiedzmy jeszcze niedawno były te gimnazja. To jest gołąb, który wyszedł z podstawówki i poszedł do gimnazjum. Natomiast od dwulatka już nie ma pobłażania i naprawdę tylko rasowe sprintery z pierwszych stron list można im odpuszczać. Natomiast wszystkie lecą już wszystko. I tak jak powiedziałem, sami widzicie, ja też robię tych błędów niestety bardzo dużo i tyle, gdzie sobie powiedzieliśmy przed sezonem, że wynik jakby sprawa drugorzędna, chcemy budować coś naprawdę większego, ale no niestety dałem się podpuścić i nie tylko kolegom, ale w sumie tak po dłuższych rozmowach z ojcem stwierdziliśmy, no ale te 500, jak mu nie pójdzie, to następnym razem nie pójdzie i tak dalej. Dodam tylko, że nawet ten gołąb, który usiadł trzeci w tym, on też jako jego brat, który też ma jeszcze większą chyba ilość konkursów w pierwszej dziesiątce, to są znakomite gołębie, również nie powinien iść na ten lot. Traciliśmy, W porównaniu do całego oddziału bardzo niewiele gołębi, na tą chwilę są to 4 gołąbki, przy czym te dwa naprawdę bolą. Tak jak mówiłem wcześniej, to jest to ból, który gdzieś będzie procentował, promieniował jak zębami w najbliższych lotach. Myślę, że już na 300, na którą dzisiaj wkładamy. No niestety gołąbek, który do tej pory robiły dwa gołąbki, które robiły super szpice, dziś gdzieś się błąkają i raczej jak w przypadku sprinterów, które idą na zabój i padają. Niestety szanse na powrót ich są dużo mniejsze. Pamiętacie, jak ostatnio Wam opowiadałem o tej mojej boleśnej stracie 16 <laughs> gołębi? No dziś jest już to bodajże 13 gołąbków. Co najważniejsze, no taka najlepsza samiczka, która mogła przyjść, na którą najbardziej czekałem, jest w domu, zameldowała się, niestety ogolona. No, hodowca chyba sobie nie zdawał sprawę, jakiego ma ptaka i nie zakisił jej. Nie chcę w ogóle się wypowiadać już po raz kolejny na temat tipesów, na temat łapania tych gołębi, a my systematycznie pomagamy. Praktycznie wszystkie izolatki są nawet dobudowywane już w tej chwili, żeby dać im realną szansę na powrót. Gdzieś teraz kolegom wysłaliśmy też gołąbka, który teoretycznie no długo, długo trzeba by było czekać na to, żeby się zregenerował na tyle, żeby mógł przyjechać. Podjęliśmy decyzję, gołąbek cały i zdrowy wrócił do właściciela, do Namysłowa. Cieszymy się bardzo, pozdrawiamy bardzo serdecznie i tyle. Nie oczekujemy oczywiście nic w zamian, jest to normalne. Tak powinno to wyglądać, jeśli każdy by pomagał, aczkolwiek widzę, że w znakomitej większości pomagacie, bo widzę zdjęcia na Facebookach i tak dalej, i tak dalej, wystawiony pojnik, wzorcowa postawa. Gorąco wierzę, że akurat fani mojego kanału są to super hodowcy, super ludzie i nie kiszą obcych gołębi, a każdemu dają szansę na realny powrót. Spójrzmy tylko na to z tej strony. Jeśli każdy by wziął, pomógł temu gołębiowi, dał mu realną szansę na podniesienie się, oczywiście Słyszę często, że takie gołębie nie chcą odchodzić. No zgadza się. No jest to jakiś tam minus, no niemniej jednak potem próbujemy wywozić, coś z tym dalej zrobić. No jest to problematyczne, zgadza się. No niemniej jednak warto i wracając do clou, uważam, że jeśli każdy by się zaangażował w pomoc tym gołębiom, mielibyśmy przepełnienie w gołębnikach. Czego Wam życzę, żebyśmy to my selekcjonowali, a nie wiatry, łapacze i tak dalej, i tak dalej. Kochani moi drodzy, dziś się cieszymy, może za tydzień będziemy płakać. Taki jest sport. I pamiętajcie, porażki uczą mądrych ludzi. Niemądrej osoby nic to nie uczy, natomiast jeśli ktoś, że tak powiem, ma tą mądrość w sobie, to z każdej porażki potrafi sobie coś tam wyciągnąć dla siebie, jakąś lekcję, usiąść, zastanowić się, dlaczego jest tak, a nie inaczej. Czego Wam życzę wszystkim. Jeszcze raz wszystkiego dobrego i może teraz ogłoszę konkurs. Konkurs na 4000 subskrypcji w tej chwili. Już to 4000 bodajże 60 kilka. Niemniej jednak obiecywałem, konkurs musi być i długo myślałem nad pytaniem konkursowym i doszedłem do wniosku, że zrobimy, że pytanie będzie brzmiało, w którym roku zdobyliśmy mistrzostwo okręgu kategorii maraton. Dodam tylko, że w tym samym roku zdobyliśmy też pierwszego przodownika regionu szóstego i do tej pory jest to nasz największy sukces w hodowli. Dlatego myślę, że gdzieś w sobotę rozwiążemy sobie ten konkurs do wygrania gołąbek z naszej hodowli. Niech będzie do plus jakiś tam rozpiszę plan lotowy, który w moim mniemaniu może gdzieś tam fajnie się zaprezentować. Drugie i trzecie miejsce wylosujemy same plany lotowe. Myślę, że jest to uczciwie.
Tyle ode mnie. Piszcie w komentarzach, lajkujcie, subskrybujcie. Pierwsze miejsce gołąbek plus plan lotowy, drugi i trzeci gołąbek, drugi i trzeci będzie to plan lotowy, oczywiście, który jest zmienny, ale myślę, że o tym już powiemy w przyszłości. Niemniej jednak pozdrawiam bardzo serdecznie, dobry lot.